Czytam sobie różne opinie na temat kampanii w Modern Warfare trzy i postanowiłem nagrać ten komentarz, bo jednak mam trochę inne spojrzenie na to, co nowe Call of Duty w singlu oferuje. Jednym z najczęściej powtarzanych zarzutów w stosunku do tej gry jest to, że jest ona cholernie droga, kosztuje trzysta czterdzieści dziewięć złotych na Playaku, co teoretycznie ma odpowiadać cenie siedemdziesiąt euro, a oferuje w sumie w zamian trzy godziny w singlu. Jest to bardzo niewiele, zwłaszcza jeśli tylko singiel nas w tej grze interesuje. Chciałbym się do tego odnieść, bo moim zdaniem ta gra ma zupełnie inny problem niż długość kampanii. O tym Wam właśnie opowiem w tym filmie. Krótki to on z pewnością nie będzie, bo chciałbym poruszyć wiele różnych aspektów dotyczących tej kampanii. Jeśli Was to interesuje, to gorąco zachęcam Was do jego obejrzenia. Call of Duty w singlu obchodzi raczej niewiele ludzi. To nie jest opinia moja, to nie jest opinia znawców z sieci, to jest po prostu fakt. Jeśli chcecie potwierdzenia, że mało kto wybiera kampanię, to sprawdźcie sobie statystyki trofeów i osiągnięć z tej gry, nie tylko z tej ostatniej, ale też z kilku gier do tyłu. Bo prawda jest taka, że singla w Call of Duty, a mówimy tutaj raczej o krótkich tytułach, kończy średnio mniej niż dwadzieścia procent graczy. Sprawdziłem sobie ostatnio statystyki dotyczące Modern Warfare jeden, czyli powiedzmy tej pierwszej odsłony nowej trylogii, która ukazała się w dwa tysiące dziewiętnastym roku i tam na Playaku przynajmniej było to ledwie dwanaście procent. Tutaj te statystyki wcale nie będą lepsze. One były trochę lepsze w Modern Warfare dwa, być może dlatego, że faktycznie jest to najlepsza kampania w tej trylogii. Ale mam tu też takie poczucie, że nic się tak naprawdę nie zmienia w tej kwestii. Po prostu ludzie wybierają Call of Duty dla multi. Możemy się z tym nie zgadzać, możemy patrzeć ze swojej perspektywy, że no jak to, przecież my gramy w singla, ale tutaj nie ma się o co kłócić. Singiel jest niszą w Call of Duty, trzeba sobie to po prostu powiedzieć wprost. Gra jest faktycznie droga i my wiemy, na co się piszemy, bo zawsze kampanie w Call of Duty były krótkie. Ta gra nie jest na trzy godziny, powiedzmy, że jest raczej na cztery godziny na normalu. Widziałem różne filmiki, bo sprawdziłem to sobie na YouTubie, jak ludzie szybko kończyli kampanię i widziałem filmik najkrótszy, on trwał trzy trzydzieści siedem, tyle trwała cała kampania, ale g-, sprawdziłem sobie, jak podchodził ten człowiek do otwartych map, bo o nich też będzie tutaj dzisiaj mowa i ewidentnie wiedział, co ma robić, więc powiedzmy, że jeśli podchodzimy do tego na czysto, to powinno nam to zająć około czterech godzin. Czy jest to dużo mniej niż w poprzednich odsłonach? Nie.
To jest generalnie zbliżona długość do pierwszej odsłony Modern Warfare, mówię o tej nowej trylogii. Ta dwójka była tak naprawdę dłuższa, bo tam były też misje, w których spędzaliśmy trochę więcej czasu. Tu też możemy spędzać trochę więcej czasu w misjach, zwłaszcza w tych otwartych, o czym podkreślam, będzie jeszcze mowa. Ale nie jest to dla mnie jakieś odstępstwo od typowej średniej dla tej serii. Grałem niedawno w pierwszą odsłonę, która swoją drogą obchodziła ostatnio dwudziestolecie i tam też wyszło mi trzy i pół godziny. Możemy popatrzeć na How Long to Beat, możemy troszkę zakłamywać rzeczywistość, ale jeśli nie spieszymy się, ale gramy w to zupełnie normalnie, na normalu, to wydaje mi się, że te gry powinny trwać około czterech pięciu godzin i Modern Warfare trzy nie jest tak wielkim odstępstwem od tej reguły. Zawiera ona piętnaście misji, chyba tyle samo co Modern Warfare jeden, bo na pewno w dwójce było ich siedemnaście, ale wiadomo, problemem są tu też otwarte misje i do nich jeszcze wrócimy. Co jest największym problemem kampanii w Modern Warfare trzy? Że jest ona kompletnie nijaka. Takie jest moje zdanie. Nie wykorzystano potencjału Makarowa, czyli tego głównego złola, wokół którego się wszystko kręci, który sprawia, że cały czas mamy do czynienia z ogromnym chaosem. Makarowa jest w tej grze dla mnie za mało. Tak jak powiedziałem wcześniej, jest to dla mnie niewykorzystany potencjał. Drugi problem jest taki, że studio Sledgehammer Games, które wzięło się za tę odsłonę, nie Infinity Ward, to studio, które robiło dwie poprzednie odsłony, zwyczajnie nie dźwignęło potencjału, jaki płynie z tej serii, czego najlepszym dowodem jest dwójka. Można było tam zrobić w tej konwencji Call of Duty kapitalne misje, jak na przykład ta skradankowa, gdzie trochę nawet mieliśmy jakieś elementy survivala, nie? Musieliśmy tworzyć przedmioty, kraftować je. Mieliśmy tam bardzo długą misję na autostradzie, gdzie niszczyliśmy kolejne wozy, przebijaliśmy się do przodu. Tam studio Infinity Ward pokazało, że można wycisnąć z tej formuły dużo, dużo więcej, a studio Sledgehammer Games skupiło się na takich typowych strzelankowych misjach. Mało jest tam rzeczy atrakcyjnych, innych. Mało jest tego urozmaicenia, dlatego ta kampania jest dużo słabsza też od dwójki. Jeśli dodamy do tego słabo wykorzystany potencjał Makarowa, no to klei nam się całość, która jest zrobiona trochę na odpierdol. Takie mam wrażenie. Ta gra jest za szybka, Makarowa jest za mało, w pewnym momencie to wszystko pędzi bardzo szybko do przodu, nie ma tej przestrzeni, nie ma tej treści i dlatego ta kampania jest słaba.
Warto tutaj też dodać, że na piętnaście misji, które oferuje kampania w nowej grze, sześć jest otwartych. To znaczy mamy te misje warzone'owe, jak się to ładnie określa w sieci, multiplayer z botami. I to też ma wpływ na odbiór całości, bo mimo że fabuła jest tam trochę ciągnięta, mamy cutscenki przed misją, po misji, a w trakcie różne dialogi bohaterów biorących udział w tych zmaganiach, to nie mamy tych wszystkich scenek pomiędzy. Brakuje tego i to też wpływa bardzo negatywnie na odbiór całej kampanii. Zwieńczenie tej trylogii, bo mam wrażenie, że czwartej odsłony Modern Warfare, tak jak w przypadku pierwszej trylogii, nie będzie, też jest rozczarowujące. No mamy tam ckliwą scenkę na końcu, nie będę zdradzał, bo wiadomo, spoilery, ale jeśli ktoś pamięta pierwszą trylogię Modern Warfare, to pewnie pamięta, o jaką scenę chodzi. No tutaj jest to zrealizowane w zupełnie inny sposób i ta scenka jest tak naprawdę zwieńczeniem tego wszystkiego, ale nie czujemy tej satysfakcji. Jak grałem w Modern Warfare dwa, jak skończyłem siedemnastą misję w wieżowcu w Chicago, to autentycznie czułem się ukontentowany. Była też fajna ta scenka, gdzie został zainicjowany tak jakby w tej fabule Makarow. Wiedzieliśmy, że zmierzymy się z nim w trójce i kiedy w końcu do tego doszło, to czujemy totalne rozczarowanie, bo jego potencjał został zmarnowany. Ja na długość kampanii narzekać nie mogę, bo ja od dawna nie gram w Call of Duty na normalu. Ja rzadko gram w gry na wyższych poziomach trudności na starcie. Z reguły jeśli coś mi nie leży, to wtedy go zwiększam, ale w Call of Duty od lat gram już tylko na weteranie. Mnie ta kampania przy pierwszym podejściu zajęła około czternastu godzin, więc całkiem sporo. Uważam, że byłoby to trochę mniej, gdyby nie było tych otwartych misji bojowych, ale oczywiście do tego jeszcze dojdziemy. Grając na weteranie w Call of Duty ja czuję, że ja mam wyzwanie. To jest podstawowy problem tej serii od lat, bo fajnie, jest to interaktywny film, nie przeczę, ale kiedy gramy w to w tradycyjny sposób, to ja czuję się, jakbym jadł hamburgera w McDonaldzie i, i w zasadzie nic z tego nie wynoszę. No dobra, zjem, kiedyś pewnie zjem jeszcze raz, bo w sumie znam ten smak, ale to tyle. Tam nie ma dla mnie żadnych atrakcji pod względem rozgrywki, dlatego właśnie gram na weteranie. Może Wam się wydawać, że jest to specjalne wydłużanie kampanii. Ja tak nie uważam. Ja gram wyłącznie dla wyzwania, bo to mi się podoba. I mam takie wrażenie, że ja z tej gry wynoszę więcej, bo muszę się chować, bo muszę uważać, bo jest trudniej, bo muszę się chować za tymi osłonami i nie biec do kolejnego checkpointu, bo wrogowie faktycznie mogą mi zrobić krzywdę. Te wymiany ognia są inne, inaczej się poruszam po mapie, częściej korzystam z czołgania, bo czasami faktycznie chcę przedostać się na przykład za osłonę, unikając trafienia, które w większości przypadków od razu kończy się śmiercią. Gra się w to inaczej, dlatego jeśli lubicie kampanię w Call of Duty, a nigdy nie próbowaliście jej na weteranie, zwłaszcza mówię o tej ostatniej trylogii, ale także trochę o Cold Warze, to polecam Wam spróbowanie zagrania właśnie w ten sposób. Zobaczycie, że to doświadczenie jest zupełnie inne. Powiem Wam jeszcze to, że jak grałem kiedyś na normalu w koda, to ja nie pamiętałem nic z tych gier po miesiącu. To wszystko działo się tak szybko, nie, nie byłem w stanie się skupić. Widziałem kolejne sceny, ale nie pamiętałem kto z kim, po co i tak dalej. Jednym uchem mi to wlatywało, drugim mi to wylatywało. Odkąd gram na weteranie, <laughs> pamiętam po prostu z tych gier, z tych kampanii właściwie więcej. Bo to też muszę od razu powiedzieć, ja w ogóle nie dotykam Call of Duty w multiplayerze, zombiaki też mnie nie interesują, nie gram. Ja gram tylko w singla. No i tutaj jest dobry moment, żeby przejść do tych otwartych misji bojowych, bardzo grillowanych w sieci, no bo tak jak już powiedziałem, jest to multiplayer z botami, jest to Warzone, no bo lecimy na spadochronie w jednej misji, lądujemy gdzieś, musimy wykonać jakieś zadanie i następna misja. Na weteranie te misje odżywają, one są dużo lepsze. A wiecie dlaczego? Bo nie biegnie się do kolejnego checkpointu. Jest tam taka kapitalna misja, chyba jedna z najlepszych w tej grze, szczerze, która nie jest właśnie typowym festiwalem skryptów, biegiem od checkpointa do checkpointa. Jest to ta misja w wieżowcu, gdzie zaczynamy chyba na szóstym piętrze i musimy dostać się na dach, żeby złapać tam jakiegoś typa, pomocnika Makarowa. Całe wyzwanie sprowadza się jednak do tego, żeby tam dotrzeć, bo na tych piętrach znajdują się wrogowie, bo nie mamy checkpointów po drodze, więc jak wyjdziemy na kolejne piętro, jeszcze na kolejne, to nic się nie dzieje. Jeśli zostaniemy zabici, no to zaczynamy od początku. Muszę przyznać, że o ile rozumiem problem z tymi misjami, że one nie są takie jak dawniej, że są trochę takimi zapchaj dziurami, do tego jeszcze wrócę, to jednak bawiłem się w nich całkiem nieźle. Właśnie dlatego, że stanowiły one dla mnie dość duże wyzwanie. Co ciekawe, największa chyba ta misja, która jest jedną z początkowych, to jest ta misja, w której musimy zniszczyć trzy śmigłowce. Ja nad tym siedziałem chyba ze trzy godziny, a na pewno najdłużej. Próbowałem stworzyć jakieś ścieżki, jak mam dojść do tych śmigłowców, żeby jeszcze po drodze przetrwać, bo tam wiadomo, kiedy zaczniemy zabijać przeciwników, to robi się chaos. To samo się dzieje, kiedy zwyczajnie wysadzamy te śmigłowce w jakikolwiek sposób. Później, kiedy mi nie szło, stwierdziłem, że muszę najpierw zdobyć bronie, które mi pasują do tej koncepcji i potem dopiero zacząłem wcielać w życie w ten faktyczny plan, który sprawił, że ja te śmigłowce zniszczyłem i dostałem się do elektrowni. Trwało to bardzo długo, ale było cholernie satysfakcjonujące, kiedy się udało. Gdybym grał w to na normalu, to zakładam, że trwałoby to wszystko dziesięć, może piętnaście minut, no i to by było wszystko. Nawet bym nie pamiętał tej misji, uznałbym ją za jedną ze słabszych, a tutaj nie, jednak na weteranie ona pokazała pazura, musiałem się trochę bardziej wysilić. Tak samo było w tej misji w wieżowcu. Oczywiście część misji tych otwartych jest słaba. Paradoksalnie najsłabsza misja otwarta jest przy wraku samolotu. Podoba mi się, że najlepiej robić ją po cichu, bo ja to lubię w Call of Duty, jak mamy misje snajperskie.
ale nie sprawiła mi ona tyle satysfakcji, co właśnie wspomniany wieżowiec, czy ta misja ze śmigłowcami, ta typowo warzone'owa, w której lecimy na spadochronie, lądujemy gdzie chcemy, no i zaczynamy działać. Nie można jednak przejść obojętnie wobec faktu, że te misje są w grze obecne. Ja uważam, że one faktycznie zostały zrobione na speedzie, tylko po to, żeby wypełnić tę kampanię treścią, bo mamy tu tak naprawdę gotowe mapy pod multiplayera. Ja nie sprawdzałem, czy te mapy są w multiplayerze, czy ich nie ma, ale mam takie wrażenie, że one by się idealnie nadawały pod multiplayera i wcale bym się nie zdziwił, gdyby one tam zwyczajnie były. Tutaj mamy fabułę zrobioną na prostych mapach. Wspomniałem o tej misji z, z wrakiem samolotu. Tam zresztą widać niespójność, która wynika z otwartości tej misji, bo w pewnym momencie, kiedy wykonamy pierwszy podstawowy cel i tam zapisywany jest checkpoint, Alex nas informuje, że ma kłopoty i musimy do niego jak najszybciej dotrzeć. To zresztą wieńczy całą misję. I kiedy zobaczymy, że po checkpoincie wrogowie znikają, bo jakimś cudem znikają, kiedy zginiemy i wrócimy się do tego checkpointa i zaczynamy troszkę y, mocniej badać mapę, no bo jest dobra okazja, na przykład nie ma nikogo, możemy sobie pootwierać kolejne skrzynki, to Alex dalej nas, nam to komentuje. To jest absolutnie bez sensu. Widać, że te misje są niedorobione pod kątem singlowym, że można było tutaj zrobić dużo, dużo więcej, poprowadzić to bardziej w stylu właśnie misji wieżowców, gdzie w gruncie rzeczy, gdyby to była normalna misja, mielibyśmy checkpoint na kolejnych piętrach, to nikt by nie miał pretensji, a tutaj jednak to nie działa, nie działa zbyt dobrze. Sześć misji otwartych na piętnaście, z czego niektóre są bardzo krótkie, bo misja w samolocie, której nie będę spoilował, chociaż pewnie część z Was już wie, o co chodzi, jest zwyczajnie krótka, to trwa tylko kilka minut. Niektóre misje są bardzo krótkie, te otwarte są dłuższe, jeśli na samych mapach posiedzimy dłużej i stąd wynika długość tej kampanii, a właściwie to, że ta kampania wcale długa nie jest, ale jest krótka. Problemem jest też to, że te misje nie są w żaden sposób urozmaicone, o czym powiedziałem już trochę wcześniej, ale już na pewno nie tak jak w Modern Warfare dwa. Studio Infinity Ward dało nam więcej. Nie sprawiło, że kolejne wyzwania ograniczają się tylko do eliminacji przeciwników na mapie. Mam wrażenie, że całe Call of Duty Modern Warfare trzy sprowadza się tylko do tego. Nie ma tutaj fajnych misji, na przykład misji skradankowych. No, mamy elementy, tak? Mamy różne takie oskryptowane scenki, jak zresztą w pierwszej misji, gdzie spuszczamy się na linię i, i strzelamy do wrogów znajdujących się na kolejnych piętrach, ale tego jest mało. Ja zapamiętałem to, że w misjach oskryptowanych, w takich tradycyjnych misjach, które są typowe dla Call of Duty, biegamy, zabijamy wrogów, biegniemy do kolejnego checkpointu i nic więcej, nic więcej w tym nie ma. To też jest zmarnowany potencjał, ale to z kolei moim zdaniem wynika z braku czasu na przygotowanie tej gry.
Activision chyba za bardzo pospieszyło studio Sledgehammer Games, żeby wy- wykonało tę grę. Infinity Ward na zrobienie dwójki Modern Warfare dwa miało tak naprawdę trzy lata. Sledgehammer Games miało dwa lata, bo Vanguard wyszedł w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, więc nawet jeśli nie skupiali się na tworzeniu na przykład elementów gry Modern Warfare dwa, bo Sledgehammer Games też brało udział w produkcji tej gry, to miało niecałe dwa lata na przygotowanie trójki tej gry, która wyszła, a właściwie wyjdzie dopiero dziesiątego listopada. Więc yy, za mało czasu i to widać w tej kampanii. Ona jest zraszowana mocno. Te otwarte misje bojowe, choć fajne na weteranie, jednak są wypełniaczami, nie są tak odpicowane jak te inne i rozumiem zarzut, że komuś się te misje nie podobają, bo nie są one tak filmowe w cudzysłowie, nie oferują tego samego co inne tego typu zadania. Gdybym miał tę kampanię podsumować jednym słowem, to powiedziałbym, że jest ona mimo wszystko słaba. W poprzedniej trylogii trójka podobała mi się najmniej, w tej trylogii również, ale uważam, że trójka w starej trylogii jest mimo wszystko lepsza niż trójka w nowej trylogii. W starej trylogii najbardziej podobała mi się jedynka, potem dwójka, potem trójka. Tutaj troszkę kolejność jest odwrócona. Dwójka jest ewidentnie najlepsza, przynajmniej dla mnie. Jedynka trochę gorsza, no ale trójka to już jest zupełnie inny level, dużo, dużo niższy. Szkoda, że tak się stało. Mam tutaj uzasadnione podejrzenia, że faktycznie produkcję tej gry mocno przyspieszono, dlatego wygląda to tak, jak wygląda. I w sumie żałuję trochę, że nie poczekano i nie dano tej gry studiu Infinity Ward. Oni powinni dopełnić trylogię, bo jestem o tym przekonany, że wycisnęliby z tego więcej. Mało tego, pod względem gameplayowym zaoferowaliby więcej niż to, co zaoferowało studio Sledgehammer Games. To jest największy problem tej gry. Nie jej długość, tylko to, że ta kampania jest zwyczajnie nijaka. Nie ma w niej takich atrakcji, jak były wcześniej, że te misje są bardzo proste, że te otwarte misje bojowe na normalu rozumiem jak najbardziej, są totalnym wypełniaczem i nie są tej samej jakości. Ja tak ogólnie, już tak abstrahując od jakości tej kampanii, bo nie będę ukrywał, że jest ona słaba, polecam Wam granie w Call of Duty, zwłaszcza te nowe, na przykład w trylogię Modern Warfare, ale też w Cold War'a, granie na weteranie. Zdaję sobie sprawę, że jest to wyzwanie większe, że nie każdy ma na to czas i przede wszystkim cierpliwość, bo tam się ginie bardzo łatwo, ale gra się w to inaczej. Inaczej się poruszamy po mapie, bardziej się staramy, bardziej uważamy. Fajnie widać to właśnie w tych misjach otwartych, w tych otwartych misjach bojowych, jak one się to nazywają w Call of Duty Modern Warfare trzy.
Bo tam musimy uważać. Musimy uważać, żeby dotrzeć do takiego momentu w misji, która pozwoli nam zapisać postępy, która pozwoli nam zaczynać od innego momentu w chwili śmierci. Ja nie wyobrażam sobie już powrotu do gier z tej serii na niższych poziomach, na normalu czy tam na rekrucie, bo rekrut to jest chyba pierwszy poziom, sporo graczy go wybiera. Niestety nie ma danych w trofeach, a szkoda, bo chciałbym zobaczyć. Wiemy jednak, że weteran nie cieszy się zbytnią popularnością, kończy go średnio jeden procent graczy, którzy w ogóle odpalili tę grę. No co przy tych dwunastu, piętnastu, dwudziestu procent ludzi, którzy w ogóle kończy kampanię w Call of Duty, bo to też się zmienia w zależności od gry, jest naprawdę słabym wynikiem. Ludzie nie grają w weterana, ludzie nie grają w kampanię w Call of Duty, a co dopiero nie grają w nią na weteranie, bo tak zwyczajnie jest. Spróbujcie zagrać w Modern Warfare trzy, jak już kupiliście tę grę, jak już nie możecie jej oddać, jak narzekacie na kampanię albo zamierzacie w ogóle kupić Call of Duty trzy, bo tutaj trzeba pamiętać, że mimo wszystko Activision zdziera sporo, siedemdziesiąt euro to jest naprawdę dużo, bo biorąc pod uwagę, jaki mamy obecnie przelicznik euro, to te siedemdziesiąt euro to wychodzi jakieś trzysta dziesięć, trzysta jedenaście złotych, a nie trzysta czterdzieści dziewięć na Playaku. To Activision nie zdziera jeszcze dodatkowej kasy za to, że w tę kampanię możemy zagrać wcześniej. Ta gra kosztuje tyle samo w preorderze i po premierze. Jeśli ktoś kupi po prostu preorder, to może w tę kampanię teraz sobie pograć. Więc jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, albo już grę macie, to polecam Wam spróbowanie swoich sił na weteranie. Ja w ogóle zacząłem odbierać te gry bardziej korzystnie po weteranie. No i te czternaście godzin, bo tyle mi wyszło w Modern Warfare trzy, jest dla mnie takim wynikiem, który jest bardzo satysfakcjonujący. Ale to nie o czas rozgrywki się rozchodzi, bo kiedy napisałem na Twitterze, że jeśli ktoś narzeka na długość kampanii, to niech spróbuje swoich sił na weteranie, to ludzie odebrali to nie tak, jak chciałem. Odebrali to tak, że mam sobie sztucznie zwiększać wyzwanie tylko po to, żeby grać dłużej. A to nie o to chodzi. Ja gram na weteranie dlatego, bo gra jest dla mnie lepsza. To się sprowadza do tego. Zwiększony czas gry, czyli lepsze przełożenie w stosunku czasu do ceny, jest tylko miłym dodatkiem. I powiem Wam na koniec jeszcze to, że ja nie mam tak negatywnego stosunku do Modern Warfare trzy właśnie przez to, że ukończyłem tę kampanię na weteranie, bo mi się te misje, nie wszystkie, ale większość tych otwartych misji bojowych podobała. Właśnie dlatego, że muszę się trochę bardziej wysilić. Ale nie sprawia to, i to podkreślam raz jeszcze, że ta kampania jest dobra. Jest najsłabsza w całej trylogii. Bardzo, ale to bardzo żałuję, że tej kampanii nie zrobiło Infinity Ward. Myślę, że gdyby to studio dostało więcej czasu, na przykład kolejny rok, to byłaby ona dużo, dużo lepsza, bo lepiej wykorzystano by potencjał Makarowa, zrobiono by pewnie fajniejsze misje, trochę bardziej zróżnicowane, a nie właśnie bieganie po mapie, bo do tego tak naprawdę wszystko w Modern Warfare trzy się sprowadza. Po zajebistej pod tym względem dwójce jest to jednak spory regres. Na tym dzisiejsze posiedzenie zakończymy. Chciałbym w tym miejscu podziękować patronom, którzy wspierają mnie w serwisie Patronite. Link znajdziecie w opisie, jeśli ktoś chciałby wesprzeć moje działania na YouTubie. Mam nadzieję, to już totalnie kończąc, że kolejne gry z serii Call of Duty, właściwie kampanie, bo tylko w nie gram, będą trzymały raczej poziom tych poprzednich odsłon Modern Warfare dwa, Cold War'a, a nie Modern Warfare trzy. Bo choć będę w to grał, nie ukrywam, ja lubię gry z tej serii. Nie powiem, że jestem jakimś wielkim fanem, ale zwyczajnie je lubię i zawsze gram. To jednak wolałbym dostać coś lepszego. Może się to wydarzy, może studio Infinity Ward pracuje już nad dużo, dużo lepszą grą. Przekonamy się o tym w przyszłości. Podkreślę jeszcze na koniec, że w ogóle nie odnoszę się do multiplayera. Nie wiem, czy warto wydawać aż tyle kasy na kampanię. Jeśli ktoś gra na weteranie, to powiedziałbym, że czemu nie. Nie zmienia to faktu, że oceniłbym raczej tę kampanię dość nisko. Mówię o ostatniej grze z serii, bo cała trylogia to mi się nawet podobała. Podobała mi się bardzo dwójka, niezła była jedynka, no ale trójka zaniża ewidentnie tutaj poziom. I to wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia już wkrótce.